Zawsze zastanawiam się, gdzie zrobić nagranie, żeby troszeczkę was zaskoczyć. Tym razem z samolotu. Bardzo lubię latać samolotem. Mam wrażenie, że unoszę się gdzieś tam wysoko. Nawet nie wrażenie, a unoszę się. Jestem gdzieś w czyjejś ręce. Jest to jakaś kolejna lekcja zaufania. Um, też jakieś dodatkowe doznania, wrażenia, czasem może małe turbulencje. Bardzo to lubię. Zwykle samolot wiąże się z jakimś wyjazdem, podróżą. Była cała długa seria z Izraela. A teraz kolejna nasza wyprawa. Tym razem bardzo egzotyczne miejsce, Indie. Indie, Indie. Um, może kilka słów wyjaśnienia. Niektórzy się zastanawiają, jak to możliwe, że pastor tak sobie jeździ, to tu, to tam. To oczywiście wszystko Boże błogosławieństwo, bo wszystko, co w naszym życiu mamy, to jest Jego błogosławieństwo. Izrael to były tanie bilety w tanich liniach lotniczych. Naprawdę można za niewielkie pieniądze pojechać w to miejsce i to było bardzo, bardzo dobre wydane pieniądze, dobra inwestycja. Wiele tych myśli, które tam udało się gdzieś znaleźć, zdobyć, te miejsca zobaczyć. Teraz każde czytanie Pisma Świętego to czuję się, jakbym tam był, jakbym mógł podróżować po tych drogach, po tym morzu, po tych miastach. To było naprawdę warte. Ale skąd Indie? Indie to historia sprzed wielu lat, kiedy razem z moją żoną byliśmy w Norwegii. Kolejny raz ta Norwegia naprawdę wiele zmieniła w naszym życiu. I tak jak kiedyś mówiłem, Pan Bóg otworzył podwoje okien niebieskich, wylał błogosławieństwa. Bo Pan Bóg jest bardzo bogaty, On ma wszystko. On jest władcą całego tego świata i, i nie ma czegoś, czego On nie mógłby nam dać. Czasem daje, czasem nie daje. Wie, co jest dla nas dobre i w jakim czasie. Jeżeli Pan Bóg ci błogosławi, łatwo wtedy myśleć, że jest blisko nas, że nas kocha, ale kiedy przychodzi czas, że chce nas czegoś nauczyć i nie daje, On ma też jakieś powody, czegoś chce nas przez to nauczyć. Ale wracając, te kilka lat temu byliśmy w Norwegii, zarobiliśmy jakąś kwotę pieniążków i zastanawialiśmy się, co z tym zrobić. Coś kupić do domu, wymienić samochód, tak jak ludzie myślą, ale mówimy nie, modliliśmy się i stwierdziliśmy, że przeznaczymy te pieniądze na podróż misyjną. To był akurat czas, kiedy spotkaliśmy misjonarza. Jego imię to Bill Dahl. Na pewno jeszcze wiele o nim będę mógł opowiadać. Bill Dahl działa właśnie w Indiach. Prowadzi tam sierocińce, zbiera dzieci gdzieś z ulicy, Ratuje je. Niezwykłe, niezwykłe historie. Człowiek tak poświęcony, całe swoje życie, wszystko co ma, przeznaczył właśnie na ten cel. Był wielką inspiracją dla mojego życia i postanowiliśmy jego odwiedzić. Ale na realizację tych planów czekaliśmy aż cztery lata. I za nami już jest ta wyprawa. Wy oglądacie to jakby trochę, trochę wcześniej. E, niezwykłe obrazy. Kolejny raz Pan Bóg znowu otworzył oczy nasze na, na wiele różnych okoliczności y, życia. I jeszcze raz powiem, to wszystko z Jego ręki. A jak jesteśmy już w tym miejscu, to krótka refleksja. Y, mamy niezły widok. Pod nami chmury. Zwykle chmury są nad nami, tym razem są pod nami. No i właśnie w związku z tym ta myśl. Nieraz w naszym życiu wydaje się, że jest ciemno, zimno, wszyscy o nas zapomnieli, nie ma słońca, żadnej radości, uśmiechu w naszym życiu. Jest po prostu beznadziejnie, nawet Pan Bóg się od nas odwrócił. Ale takie miejsce, takie okoliczności mówią mi, że nawet jeżeli na dole jest ciemno, zimno, dużo chmur, to zawsze na górze świeci słońce. Samolot wzbija się w górę i chociaż startuje, w... może padać deszcz, śnieg, cokolwiek, to za chwilę będzie świeciło słońce. I tak właśnie jest w naszym zaufaniu do Pana Boga. Wydaje się, że jest ciemno, zimno, Pan Bóg o nas zapomniał, ale nie. Jego słońce zawsze świeci nad tymi chmurami. I na, nasze zadanie polega na tym, aby przez wiarę sięgnąć ponad te chmury i dostrzec Jego dobroć, opiekę, prowadzenie. I wszystko polega, jeszcze raz, na zaufaniu, tylko na tym. Jego królestwo jest dla nas. On powiedział, jeżeli tylko chcesz, jest dla ciebie miejsce. Czy my Mu zaufamy, pomimo różnych trudnych okoliczności życia, tych ciemnych chmur, które w naszym życiu. Pamiętajmy o tym, że Jego słońce zawsze świeci nad chmurami. On jest dobry. Bardzo dobry. Najlepszy. Takiego niezwykłego Boga mamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tym razem będą ciepłe, gorące Indie. Niezwykłe, egzotyczne, gdzie Pan Bóg również działa. Niech Pan Bóg błogosławi nam wszystkim. Uchwyćmy się, zaufajmy, że pomimo chmur w różnych momentach życia Jego słońce zawsze świeci nad nami.